Siemka, z tej strony rauf dwa. Yy, więc jak widzicie, dzisiaj to yy, będzie kolejny odcinek, odcinek drugi z serii Skomplikowana Zabawa. Yy, akurat w komentarzach yy, na tym filmiku, który, yy, o tym modzie Flashlight yy, mod, yy, na tym filmiku, yy, to nie zauważyłem żadnych komentarzy, czy chcecie, żebym, no, no, czy chce, no chyba wiecie jaki tam, no, no po prostu obej-, gdybyście obejrzeli ten odcinek, to byście odpowiedzieli w komentarzach, ale jeszcze przypomnę wam o tym w tym odcinku. Na, po prostu w poprzednim odcinku napiszcie w komentarzach, z jakiej serii, z jakiej playlisty chcielibyście, żebym z tej playlisty wrzucał najczęściej. Akurat myślę, że skomplikowanej zabawy filmy będę nagrywać najrzadziej, no bo, no bo prezentacja zabawek nie jest aż taka dla mnie skomplikowana, ale chociaż, ale chociaż pos-, trochę posługiwanie się kamerą i monta-, montowanie może być skomplikowane. Chyba rozumiecie, o co mi chodzi. A więc w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam naprawdę fajną kolejkę, co się nazywa Marklin, po prostu. Pochodzi z Niemiec z roku dwa tysiące jedenastego albo dwa tysiące dziesiątego. Właśnie mam, no właśnie sobie tu, tutaj przygotowałem torowisko, więc no i właśnie, gdy, gdy, gdy kupicie dowolny zestaw Marklina, to wygląda mniej więcej tak. Akurat ja mam taki zestaw i inne takie zestawy. No i teraz pokażę, jak, jak głównie można zbudować swoją kolejkę. O, w taki sposób.
W taki właśnie to sposób. Myślę, że chyba no, wyraźność jakąś ustawiłem, ale no, myślę, że dobrze widzicie jakąś ustawię, a może nie, nie trzeba. Więc jak widzicie, tutaj ma, możecie to sami przeczytać. No i tu, tu jest takie okrąglutkie. No i tutaj są takie dwa zakręty, tak właśnie to wygląda. I ma około, no i, no i to ma sto dziewięćdziesiąt razy osiemdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt pięć razy trzydzieści dwa H O, jakąś tak. No dobrze, zaraz przejdziemy do prezentacji. Tylko, tylko zrobię ujęcie. A więc jak widzicie, kolejka Marklin wygląda w ten sposób. Akurat zbudowałem dla Was trochę takie niedokładne torowisko, ale prezentacja się nada. Więc jak widzicie, ja akurat mam zestawy startowe i takie dodatkowe zestawy i mam takie piloty i piloty do pociągów wyglądają w taki sposób. Tu się dodaje gazu, tu, tu się wolniej ustawia, żeby wolniej jeździło, tu się ustawia stop. Tu są różne tryby. Pierwszy tryb to chyba ustawia temu pociągowi, że, żeby po prostu, no, no dobrze, tu są akurat przeróżne tryby, sami możecie przecież sprawdzić. A tym to się włącza światło. Więc jeśli już wiecie o sterowaniu, może, może, może jeszcze raz dam wam się przyjrzeć. No, no, trochę ustawię coś, no. No i jak tutaj widzicie, takie jest sterowanie. A więc przejdźmy już do tego. Bo, bo kolejka nie jest w takim typie, że jak wiecie, kolejka Lego Duplo. A więc zobaczycie teraz, jak są szybkie te pociągi. O, mam przypadkowo. No akurat trochę mam problemy techniczne, ale cóż, jeszcze zobaczycie wstecznym. Ojej. No widzicie, że tu mam trochę problemy, ponieważ wszystko robię naraz. Yy. Mm.
Akurat teraz mi trochę pomaga rauf sto trzydzieści. Nie wiem, czy wam to mówić, ale cóż, rzeczywiście mi w prezentacji po, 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 no, musiał mi ktoś pomóc w końcu, w końcu, no. Ale cóż, zobaczycie wszystko w napisach końcowych, dlaczego mi tak było ciężko. Więc tutaj nadal mamy, no i teraz mogę wam pokazać, jak potrafi szybko jechać. O, ale y, szybkość może być dowolna, ale y, no chyba za szybko to nie będzie aż tak dobrze. Y, ten pociąg te, y, też jest taki, y, tylko y, akurat on jest y, tak zrobiony, że no, że y, po prostu y, no, hamuje w taki sposób. Zaraz to wam pokażę, o. O, widzieliście? Zahamował tak y, hamując, a ten y, hamuje w ciągu sekundy. A ten y, po prostu jest tak zaprogramowany, y, to znaczy ma taki tryb, że hamuje y, tak zwalniając, jak prawdziwe pociągi. Y, dobrze, a więc teraz wam pokażę, na czym polega, y, na czym polega tak naprawdę ta, y, ta cała kolejka Marklin. O, chociaż to rzeczywiście służy do tego, żeby łączył się prąd. Teraz pokażę, jak jest, jest te położenie. Mhm. O, tak się właśnie kładzie no, pociąg. Więc teraz pokażę wam, jak się akurat kładzie. No, trochę mi tu nie wychodzi. O, jest. Ym, więc chyba już wiecie, jak się położy, no, kładzie pociąg. Ale teraz was jeszcze nauczę, jak przyczepić pociąg z wagonem. To jest bardzo, bardzo, ależ to bardzo proste. Mamy tutaj pewien pociąg. No i od razu tu jest coś takiego, to tym wpinamy, no, o, teraz, bo tutaj to się wpina. Tak samo tak się robi wagon z wagonem, chociaż to jest, to jest trochę inaczej, ale prawie niczym się chociaż nie różni, różni.
A więc teraz y, zobaczycie, jak są zbudowane te tory. Y, jak widzicie tutaj, y, no, jest y, nad torami taki prawdziwy żwir, jak u prawdziwych torów. Y, szyny są zwykłe, y, tak jakby, a widzicie te małe kropeczki na tych drewnianych podkładach? Y, to dzięki nim y, y, no, y, pociągi dosięgają do tego prądu, no i wtedy można nim sterować. Y, akurat one są bardzo elektryzujące, gdy się łączy, o, ja teraz włączyłem, więc y, i wtedy się utworzy taki jakby ogień, y, to znaczy nie ogień, tylko takie coś, co może przypominać ogień, ale to nie jest ogień. Y, no, y, a więc, y, a więc szyny nie są dosyć skomplikowane, lecz, lecz położenie pociągu na szynach musi być trochę skomplikowane. Więc teraz zobaczycie, co, ma, co takiego pociągi pod sobą mają, dzięki czym mogą dotykać właśnie tego prądu. Oj, w przypadku. Mają właśnie coś takiego, nie wiem jak to się nazywa, ale właśnie to dołącza do prądu, no i dzięki temu można sterować pociągiem. Akurat pociągi te są bardzo ciężkie, więc gdy się je nosi, to trzeba być bardzo ostrożnym, bo, bo mogą się zepsuć w każdej chwili, bo one mają bardzo trudne procesory, o tak. No akurat tutaj jest trochę zepsuto, zepsuto, no, chociaż to rzeczywiście służy do tego, żeby łączył się prąd. Teraz pokażę, jak jest, jest te położenie. Mhm. O, tak się właśnie kładzie, no, pociąg. Więc teraz pokażę wam, jak się akurat kładzie. No, trochę mi tu nie wychodzi. O, jest. Ym, więc chyba już wiecie, jak się położy, no, kładzie pociąg. Ale teraz was jeszcze nauczę, jak przyczepić pociąg z wagonem. To jest bardzo, bardzo, ależ to bardzo proste. Mamy tutaj pewien pociąg. No i od razu tu jest coś takiego, to tym wpinamy, no, o, teraz, bo tutaj to się wpina. Tak samo tak się robi wagon z wagonem, chociaż to jest, to jest trochę inaczej, ale prawie niczym się chociaż nie różni, różni.
E, a więc jeśli chodziłoby o ten odcinek skomplikowanej zabawy, e, to by było na tyle. E, no więc bym się z wami żegnał, e, chociaż... E, a chyba nic. Nie myślcie, że to jakaś tajemnica czy co. Po prostu myślałam, że mam coś powiedzieć, ale wcale nie. Więc papa w następnym odcinku Skomplikowana Zabawa. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. A więc papa w następnym odcinku Skomplikowana Zabawa.